A więc witam. Kolejny odcinek, tym razem o ustalonej porze. Nagrywam to tuż po zmontowaniu odcinka. No i muszę przyznać, że wyszedł mi naprawdę świetnie. Kwadrans samych konkretów, tak więc zapraszam do oglądania. Ok, witam z powrotem w Visualu. Stwórzmy sobie teraz nowy plik i nazwijmy go na przykład info kropka S P. Osobiście dla mnie czcionka jest odpowiedniej wielkości, jednak na potrzeby tego filmu zwiększymy sobie ją trochę, aby poprawić czytelność kodu. Wchodzę więc w ustawienia i poprawiam na na przykład dwadzieścia. O, myślę, że jest w porządku. No i zacznijmy. Początek będzie taki sam jak w poprzednim filmie, a więc include sourcemod. Wyjaśnijmy sobie teraz, co to jest. Tak jak mówiłem ostatnio, jest to biblioteka i jej zadaniem jest dostarczenie nam różnych funkcji, z których możemy korzystać. I w tym miejscu konieczne jest zaznajomienie Was z pojęciem dokumentacji. Nasza strona przetłumaczyła dokumentację na język polski, a więc korzystajcie ile chcecie. Po lewej stronie widzimy spis najważniejszych nagłówków i za większość z tych tytułów odpowiada właśnie biblioteka sourcemod. Pamiętamy, że ostatnio korzystaliśmy z funkcji onPluginStart. I teraz możemy zobaczyć, co ta funkcja właściwie robi. A więc wpiszmy w polu wyszukiwania onPluginStart. Wielkość nie ma znaczenia. I możemy zobaczyć opis, czyli tak jak powiedziałem ostatnio, funkcja, która jest wywoływana w momencie, kiedy odpalany jest plugin. No i cały czas mówię, że funkcja, funkcja, funkcja. Ale czym właściwie jest ta funkcja? Na to pytanie odpowiedziałbym w ten sposób, że funkcja jest to pewien kawałek kodu, który może być wykonywany wielokrotnie i jest on ograniczany przez nawiasy klamrowe. Ten i ten. A więc funkcja zaczyna się tutaj, tu jest jej deklaracja, a pomiędzy tymi klamrami znajduje się jej ciało. Ponadto na końcu funkcja musi zwrócić jakąś wartość. Funkcja ma parę elementów. Pierwszą z nich jest klauzula public. Oznacza w dużym skrócie, że dana funkcja jest widoczna dla innych programów ze zewnątrz. Oznacza to, że nie zawsze musimy ją stosować. Akurat w przypadku onPluginStart jest to konieczne. Następnie jest spacja oraz void. Po angielsku oznacza pusty. To jest właśnie miejsce, w którym określamy, co ma zwracać dana funkcja, a więc jakiego typu raport ma zwrócić. Void oznacza pusty, więc w przypadku funkcji onPluginStart nie musi ona niczego zwracać. Kolejną rzeczą jest nazwa naszej funkcji, a więc onPluginStart. Następnie każda funkcja posiada nawiasy okrągłe, zarówno zamykający, jak i oczywiście otwierający. W niej mogą być podane pewne argumenty, których tutaj nie ma. I tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku. No i tutaj klamerki.
Jeżeli chodzi o ich umiejscowienie, to są dwie szkoły. Jedni proponują, aby klamry były symetryczne, jednak ja osobiście korzystam z takiej notacji. Wyjaśnijmy sobie teraz dokładnie, na czym będzie polegał nasz program. W momencie, kiedy wpiszemy na czacie info, wykrzyknik lub ukośnik info, zostaną nam wyświetlone informacje o nas. A więc będzie to nasz nick, nasze Steam I D oraz identyfikator klient. I pamiętamy z poprzedniego odcinka, że rejestrowanie komend już sobie robiliśmy. I było to rec console C M D. Pamiętajmy również, że dla przejrzystości należy używać wcięć. Wykonuje się je używając tabulator. Znajdziecie go pod escape'em, a więc lewy górny róg klawiatury. Rec console C M D jest również funkcją, która przyjmuje parę argumentów. Pierwszy to właśnie nasza komenda, którą będziemy wychwytywali, a więc sm podłoga info. Nasz kolejny argument to nazwa funkcji, którą musimy stworzyć. Nazwa może być całkowicie dowolna. Oczywiście możemy nazwać sobie naszą funkcję na przykład woda z Lidla. Jest to jak najbardziej poprawne. Jednak co w tym przypadku daje Wam nazwanie tego woda z Lidla? Oczywiście macie swoją nazwę, jednak kiedy Wasz kod będzie się rozrastał, zapanowanie nad tym będzie naprawdę trudnym wyzwaniem. A więc pamiętajmy o tym, żeby wszystko nazywać w jak najbardziej deskryptywny sposób. Więc możemy nazwać to na przykład moje dane. I to będzie nam już mówiło całkiem sporo o tym, co dana funkcja robi. Jeżeli chcemy wiedzieć więcej, to funkcja rec console C M D posiada kolejny argument, w którym możemy umieścić nasz krótki opis. I to jest nasza deklaracja funkcji rec console C M D. Każdą linijkę zakończamy średnikiem, który oddziela kolejne polecenia od siebie. Domyślnie sourcemod tego nie wymaga. Jednak dobrą praktyką jest sprawdzanie wymuszania średnika na końcu każdej linii. I możemy to zrobić, wpisując specjalną frazę pragma semicolon jeden. Teraz możemy zacząć pisać naszą funkcję. A więc funkcja odnosząca się do moje dane również musi mieć klauzulę public. Następnie zwracany typ. Tutaj będzie to action. I wyjaśnię za chwilę, o co tutaj chodzi. Teraz nazwa. Otwieramy nawias. W odróżnieniu od onPluginStart, gdzie nie podawane były żadne parametry, funkcja moje dane będzie przyjmowała dwa. Pierwszy z nich to klient, a konkretniej jego identyfikator. Int to po angielsku integer i określa on, jakiego typu danych jest nasza zmienna klient. Integer oznacza po prostu liczbę całkowitą, a więc klient może przyjąć wartości na przykład jeden, dwa, dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. Oraz drugi argument, którym też nie będziemy się dzisiaj zajmować. Otwieramy klamerki. Z funkcji, która wypisuje dane do czatu, korzystaliśmy już w poprzednim filmie. I jest to printtochat.
Pierwszy argument to I D klienta, a więc client. Zasada działania jest taka. W momencie, kiedy gracz wpisze na czacie info, zostaje wywołana funkcja moje dane, do której funkcja regConsoleCmd prześle informacje o indeksie gracza, które zostają podane jako argument. I teraz możemy ten argument użyć, żeby określić, do kogo konkretnie chcemy wysłać wiadomość, a więc jest to klient. Następnie będzie to nasza treść. Warto dodać, że często istnieje potrzeba zakomentowania pewnych rzeczy, a więc opisania, co dana linijka robi, albo dać sobie samemu wskazówkę na przyszłość, co chcemy wykonać. I teraz, jeżeli użyjemy podwójnego slasha, możemy wpisać w tej linijce dowolny tekst i nie będzie on interpretowany przez kompilator. Istnieje również możliwość komentowania w wielu liniach. Składnia jest następująca. Najpierw dajemy slash, następnie gwiazdkę i widzimy już, że cała nasza funkcja została zakomentowana. Dzieje się tak dlatego, że komentarz zaczyna się w miejscu tej frazy, a kończy w momencie, kiedy postawimy gwiazdka i slash. Teraz pomiędzy tymi dwoma znakami mogę umieszczać dowolną liczbę linijek i wszystko, co tutaj będzie, będzie właśnie komentarzem. Ok, a więc chcemy, aby nasza funkcja pobierała trzy rzeczy. A więc po pierwsze będzie to nick. Po drugie chcemy pobrać również Steam I D. Na samym końcu zajmiemy się identyfikatorem klienta. Na samym początku napiszmy jakąś wiadomość dla gracza. Przykładowo informację o tobie. I pamiętajmy również o średniku na samym końcu. Pamiętajmy również o tym, że wywoływany kod idzie zawsze linijka po linijce, a więc od góry do dołu. A więc gdybyśmy napisali jeszcze raz tą samą linijkę, wówczas w konsoli wiadomość informacje o tobie pokaże się dwukrotnie. Najpierw ta, a później ta. Zróbmy sobie teraz komentarz, w którym napiszemy, że chcemy wyświetlać nick. Analogicznie printtochat client i piszemy nazywasz się i w tym miejscu powinien pojawić się nick gracza. Trzeba zadać sobie teraz pytanie, skąd możemy taki nick pobrać. Odpowiedź możemy znaleźć w poprzednim filmie, gdzie użyłem reguły formatującej procent n. W praktyce działa to tak, że mamy dany ciąg znaków. Program leci sobie po nim i nagle natrafia na regułę formatującą, a więc na procent n. I co wtedy robi? Wtedy szuka w kolejnych argumentach, które tutaj się pojawiają, co musi wprowadzić w to miejsce. Nazywasz się nick, a więc chcemy, aby tutaj pojawił się pseudonim gracza. Reguła formatująca procent n jest dość ciekawa, ponieważ wystarczy tutaj, że podamy I D klienta i w tym miejscu wskoczy nick gracza. A więc wystarczy podanie klient i to wszystko. Teraz czas na Steam I D.
Ponownie piszemy. Komunikat będzie następujący. Twoje Steam I D to. I teraz tutaj chcemy, aby pojawiło się nasze Steam I D. Niestety, w odróżnieniu od procent n nie istnieje żadna reguła, która pobierałaby bezpośrednio Steam I D. Oznacza to, że musimy je najpierw skądś pobrać. Kiedy pobieramy jakiś plik, zapisujemy go na dysku. Oznacza to, że potrzebne jest miejsce, w którym dany plik może zostać zapisany. Tutaj również nie jest inaczej. Do przechowywania wartości służą tak zwane zmienne, a więc swoiste szufladki na dane. Steam I D jest ciągiem znaków. Tutaj należy zaznaczyć, że istnieją różne rodzaje zmiennych. Mamy przykładowo typ integer, czyli całkowity. I tak, zgadza się. Klient jest to właśnie nasza zmienna. A więc jest to pewna informacja, którą przechowujemy w pamięci. Kolejnym typem jest char, od angielskiego character, oznaczający znak. Zauważmy, że twoje Steam I D to ciąg znaków, a więc będziemy potrzebowali miejsca, w którym będziemy przechowywali znaki. Ponadto mamy jeszcze bool, który może przechowywać tylko dwa stany, true oraz false, czyli swoistą prawdę i fałsz. Potrzebujemy zmienną, która będzie przechowywała ciąg znaków, a więc potrzebujemy character. W tym miejscu, podobnie jak w przypadku moje dane, umieszczamy nazwę naszej zmiennej i tutaj również jest ona całkowicie dowolna. Jednak pamiętajmy o tym, aby opisywać je w dobry sposób. Będzie ona przechowywała Steam I D, a więc nazwiemy ją Steam I D Buffer. Buffer, czyli po angielsku bufor, a więc pewna przestrzeń na ciąg znaków. Zauważmy teraz, że twoje Steam I D to sekwencja wielu znaków, a więc jeden charakter oznacza w praktyce jeden znak. My chcemy przechować tych znaków znacznie więcej, a więc potrzebujemy tych szufladek nie jedną, lecz znacznie więcej. I dlatego stawiamy w tym miejscu nawias kwadratowy i podajemy odpowiednią długość. I podajmy na przykład sześćdziesiąt cztery znaki. A więc w tym miejscu utworzymy przestrzeń dla sześćdziesięciu czterech znaków. I na końcu średnik. Zarezerwowaliśmy miejsce. Teraz musimy w Steam I D Buffer umieścić nasze Steam I D. Służy do tego funkcja getClientAuthID. I widzimy tutaj, że Visual podświetla nam argumenty, które musimy podać. Oczywiście client. Teraz jest to rodzaj autentykacji, ponieważ istnieje parę jego wariantów. U nas będzie to Auth I D podłoga Steam dwa. Teraz podajemy Zmienną, do której zostanie zapisane Steam I D. Oczywiście podajemy w tym miejscu Steam I D buffer. Ostatni argument jest to rozmiar naszego ciągu znaków, a więc jest to sześćdziesiąt cztery. Okazuje się jednak, że na podanie rozmiaru jest sprytniejsza metoda, a konkretniej funkcja sizeOf, która zwróci bezpośrednią długość tego ciągu znaków. SizeOf Steam I D buffer. Teraz przechodzimy do linijki dwudziestej czwartej i chcemy to I D sobie wpisać. Podobnie jak w przypadku nicku, musimy tutaj użyć reguły formatującej. Jednak do ciągu znaków używamy już procent S. S jak string. I podobnie musimy podać tutaj jego nazwę. Na czacie zostanie wypisane Twoje Steam I D to oraz reguła formatująca odnosząca się do Steam I D, które pobraliśmy wcześniej. I już ostatnia rzecz, a więc wyświetlanie I D klienta. Print to chat, client, twoje I D klienta, to. No i tu chcemy umieścić oczywiście naszego klienta. Klient jest typu całkowito liczbowego. Reguła formatująca dla integera to procent d i podajemy klient. Prawie skończyliśmy. Wspominałem już, że każda funkcja musi zwrócić swój wynik działania. Służy do tego return. Robimy spację i teraz podajemy, co dana funkcja musi zwrócić. Określone jest to przez typ action. Zajrzyjmy sobie do niego w dokumentacji. A więc action i widzimy go w zakładce types. Jest i opis. Określa, co robić, kiedy dany hook się zakończy. Hook jest to właśnie przechwycenie komendy gracza. I okazuje się, że możemy z nią zrobić parę interesujących rzeczy. Jeżeli zwrócimy plugin continue, wówczas na czacie zostanie ta wiadomość wyświetlona. Jednak jeżeli użyjemy plugin handled, to akcja nie zostanie wywołana. O co chodzi? Wpiszę sobie teraz return plugin handled. Postaram się to opisać jak najjaśniej się da. Otóż gracz wpisuje na czacie wykrzyknik info. I tuż zanim pojawi się ono na czacie, zostanie wywołana nasza funkcja. I my teraz możemy tę funkcję zablokować. Odpalamy funkcję, wykonujemy całe ciało funkcji, a na koniec nie pozwalamy na wyświetlenie się wiadomości, którą wprowadził gracz. Gdybyśmy jednak użyli funkcji continue, wiadomość ukośnik info zostanie wyświetlona na czacie wszystkim graczom. Trzeba sobie zadać pytanie, czy chcemy, aby wszyscy gracze widzieli, że wpisywana jest komenda info. W tym przypadku nie jest to zbyt konieczne, a więc zostawimy sobie plugin handled. I to jest właśnie cały nasz plugin. Przeprowadzę teraz jego kompilację.
Komunikat prawidłowo. Info S M X wrzucam na serwer i widzimy się za chwilę. W porządku, a więc jesteśmy już na serwerze. Komenda wykrzyknik info lub też średnik. I widzimy wszystkie informacje. Nazywasz się mój nick, moje Steam I D oraz I D klienta. Z racji, że jestem na serwerze pierwszy, oczywiście I D będzie wynosiło jeden. Wielkie dzięki za oglądanie. Zdaję sobie sprawę, że pojawiło się bardzo dużo materiału, więc jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie znać. A gdyby coś sprawiło szczególny problem, opowiem o tym w kolejnym odcinku. Do następnego. Na razie!